Karteczka na 40. rocznicę ślubu z kolekcji Sweet Love od PassionScrap. No, pudełko robiłam sama i mi się wydaje, że ta gramatura jest ciut za mała. Dlatego ono się tak pofalowało. Ale myślę, że takie zostanie. Chociaż może zobaczę, czy jeszcze z kraftowego nie wyjdzie lepiej. Ciut kompozycji kwiatowej z liśćmi z wykrojnika i z kolekcji. Te różyczki też są z kolekcji. Tu stempel odbity od Agaterii. I format A5 wyszedł dlatego, bo zależało mi na tym stemplu i na tej formie właśnie serca. Myślę, że koperty też są miękkie i się wyginają, więc już chyba nie będę modyfikować, bo ta czerwień pasuje mi idealnie pod kolor kartki, bo jest z tego samego papieru. Więc myślę, że to tak zostawię, ale jeszcze zobaczę. Zawiązane i gotowe.